Witam Was bardzo serdecznie. Nastał kolejny miesiąc w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, mamy marzec. No i wydaje mi się, że wiele osób już marzy o tym wiosennym klimacie, żeby w końcu zrobiło się ładnie, ciepło i przyjemnie. A tymczasem, jak widzicie za mną, no zima nie odpuszcza. Śniegu jest naprawdę sporo. No i w sumie nie wiadomo, kiedy on się stopi. Oczywiście ten zimowy klimat nie odpuszcza w górach, no bo jednak w mieście, i mówię to na podstawie Krakowa, no tej zimy już w ogóle nie widać, nie ma śniegu. E, czuć ją jeszcze, no bo, no bo jest zimno, zwłaszcza rano. No dzisiaj jak wyjeżdżałem, to było bagatela minus pięć, sześć stopni, coś koło tego, także jest zimno. Po południu też jeszcze szału nie ma, ale no już gdzieś tam delikatnie czuć, czuć to, że wiosna gdzieś tam się zbliża. No a w górach, jak widzicie dookoła mnie, no ten zimowy klimat cały czas trwa. No a dzisiaj, korzystając z tego, że pogoda zapowiada się naprawdę przepięknie, stwierdziłem, że wybiorę się na taką krótką wycieczkę w góry. Jestem w Beskidzie Małym, a moim dzisiejszym celem jest mm, Potrójna. Nie jest to jakiś potężny szczyt, e, niecałe dziewięćset metrów nad poziomem morza, mm, ale po pierwsze można tutaj zrobić bardzo fajną pętlę, także jak dla mnie, e, jak najbardziej na plus, nie wychodzimy i nie schodzimy tą samą trasą. A po drugie na szczycie ponoć jest bardzo fajny punkt widokowy. Jest tam dosyć taka obszerna polana, z której rozprzestrzenia się, e, zacny widok na otaczające rejony, na otaczające szczyt rejony. Także no przy dzisiejszej pogodzie liczę na to, że na górze może być bardzo ładnie.
Powiem wam, że słońce zaczyna coraz bardziej świecić, co mi się bardzo podoba, bo jest ciepło, fajnie i przyjemnie. Ale trzeba się teraz przygotować. Tylko nie wiem, gdzie to dałem. Jeszcze się okaże, że nie zabrałem, tak? A, nie, jednak jest. Jednak są, proszę państwa. No i tak możemy iść dalej. Korzystając z chwili przerwy, opowiem wam pewną ciekawostkę związaną z nazewnictwem szczytu, jakim jest Potrójna, tam gdzie dzisiaj idę. A mianowicie dla wielu osób, zwłaszcza tutaj z rejonu szczytu, z okolicznych tutaj miejscowości, Potrójna to nic innego jak Czarny Groń. No bo dawniej tak właśnie było, aż do lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, kiedy to austriaccy kartografowie zaczęli sobie kreślić tutaj mapę okolicznych rejonów. No i ogólnie domy, które znajdowały się na zboczach szczytu, należały do osiedla Potrójna, które podlegało tam, wiadomo, pod miejscowość Rzyki. No i przez to, że, ta, że, że nazwa tego osiedla znajdowała się dosyć blisko szczytu, no to mówi się, że możliwe, że ta nazwa troszeczkę wyżej zawędrowała i tak oto szczyt nazwano Potrójna. No i właśnie na wielu mapach mamy, mamy właśnie Potrójną, na niektórych jest Czarny Groń, na niektórych jeszcze jest tak, że mamy właśnie Potrójną, a trochę poniżej jest Czarny Groń i tak nie do końca wiadomo, o co chodzi. No ale mówię wam to po to, żebyście się nie zdziwili, jakby, jakbyście na mapach e, znajdywali różne określenia tego szczytu, e, albo ktoś właśnie będzie się posługiwał nazwą Potrójna albo Czarny Groń. Taka ciekawostka od Michała, którą wyczytałem oczywiście w internecie, no bo skąd miałbym się dowiedzieć? A my idziemy na szczyt, chyba jeszcze jakieś dwadzieścia piętnaście minut, także coraz bliżej. No warunki dzisiaj są idealne. Trasa super, słoneczko, ciepło, miodzio. No i moi drodzy, szczyt zdobyty, Potrójna osiemset osiemdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. No faktycznie jest tutaj spora polana, widoki są przepiękne, ale jako że ja mam tylko metr siedemdziesiąt, w sensie dzisiaj może więcej, no bo mam nieco grubszą podeszwę, ale tak czy siak widoki na pewno będą lepsze z drona, także go wypuszczam i zobaczymy, jak to wszystko wygląda.
No i już sobie odpocząłem, pojadłem, popiłem, możemy ruszać w drogę powrotną. Ale najlepsze jest to, że dopiero teraz zauważyłem, że tutaj jest drogowskaz pod Leskowiec, dokładniej pod schronisko P T T K na Leskowcu, dwie godziny pięćdziesiąt minut. To właśnie tam byłem ostatnim razem. No dzisiaj już tam nie planuję się wybierać, ale, ale jak nie widzieliście filmu z tamtej wyprawy, no to gdzieś tutaj pojawia się teraz odnośnik, także możecie sobie nadrobić zaległości, a ja ruszam pomału przed siebie. Myślę, że pod samochodem będę za jakąś godzinę, półtorej, coś koło tego. No i dzisiejsza wędrówka pomału dobiega końca. Zaraz pojawi się samochód, no i trzeba będzie wracać do Krakowa. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mnie trasa naprawdę mega urzekła, gorąco ją Wam polecam. Myślę, że jest ona dla każdego. dwanaście kilometrów, spokojnie zrobicie to w jakieś niecałe cztery godziny. Jest w sumie tylko jedno takie gorsze podejście, a potem idziecie praktycznie cały czas po płaskim, także jak najbardziej e, okej. No nic, dziękuję za uwagę. My widzimy się gdzieś niebawem, może już w końcu w wiosennym klimacie. Byłoby jak najbardziej fajnie, ale gdzie to będzie, w jakiej formie, zobaczymy. Dlatego koniecznie subskrybujcie ten kanał, żeby Wam nic nie umknęło. Trzymajcie się, pa! Powiem Wam, że tak patrzę, czy coś tutaj kwitnie, ale nie będę udawać, że się znam. Biologiem nie jestem, także nie wiem. Ale no, ciepło jest, słońce świeci, no to mogłoby coś już kwitnąć, no.